Młotowiertarka Hitachi DH 22PH kupiona w styczniu 2012 roku, używana do celów prywatnych. Użytkowanie, można powiedzieć, okazjonalne, domowe, nie było to jakieś żadne zastosowanie profesjonalne. No i po tak długim czasie, jak to w życiu bywa, pewne rzeczy ulegają awarii. Tutaj należy wspomnieć, że urządzenie to już raz było poddawane naprawie. Uszkodzeniu uległo łożysko główne osadzone w korpusie. I tutaj mam korpus, który stanowił wówczas dawcę części. W tym elemencie plastikowym widać fragment łożyska podtrzymującego wałek pomocniczy. Natomiast samo to łożysko wygląda w ten sposób. Dwa elementy. Jeden zainkludowany w tworzywie sztucznym, drugi tworzący podparcie łożyskowe wałka, tutaj z takim gniazdem kształtowym wielowypustowym. Ten wielowypust uległ wtedy zniszczeniu. Jako że zakupiona została młotowiertarka uszkodzona, która stanowiła dawcę części, ten element został wówczas po prostu wymieniony. Nie pamiętam, w którym to było roku, ale stanowi to najsłabszy element konstrukcyjny całego urządzenia. Tutaj natomiast mamy oryginalny fabryczny korpus jeszcze z taką mocno sfatygowaną tabliczką znamionową. I tutaj, jak widać, w bardzo podobny sposób w korpusie, tam w gnieździe, to łożysko zostało nie tyle co uszkodzone, co nastąpiła utrata stabilności osadzenia tego łożyska w korpusie. Efekt był taki, że drobne kulki łożyskowe po prostu z tego łożyska wypadły i zrobił się w środku mały śrutownik. Efekt tego zdarzenia był taki, że między innymi uszkodził się wałek zębaty wirnika. O, tutaj widać takie wyszczerbienie na kole zębatym, aczkolwiek nie jest to jedyne uszkodzenie. Oprócz tego wytarcie, można powiedzieć, punktu podparcia łożysk w korpusie pomiędzy tylną a przednią częścią młotowiertarki, jak również zniszczenie kilku innych drobnych elementów. Pozostałe elementy no tutaj posiadają ślady normalnego zużycia wynikającego z długotrwałej, długoletniej eksploatacji. Krótko może jak wygląda zasada działania tego urządzenia. Otóż tutaj od tyłu mamy zamocowany w korpusie wirnik. On tutaj wałkiem wchodzi nam do przekładni i napędza Wałek pośredni, ten dolny, on wygląda w całości w ten sposób. Koło zębate, sztywno osadzone z wałkiem, następnie poprzez wałek napęd przenosi się dalej przez kolejne koło zębate na tuleję główną. Tutaj na tulei osadzone jest większe z kół zębatych, które stanowi również element sprzęgła i tak przekazywany jest ruch obrotowy w przypadku wiercenia w drewnie, w metalu. Natomiast jeśli chodzi o działanie mechanizmu udarowego, to wymaga on zasprzęglenia tutaj na wałku. Tak wygląda zdemontowane łożysko wahliwe. I poprzez ruch obrotowy i sprzężenie kinematyczne wymuszany jest wahadłowy ruch tego trzpienia. Trzpień jest połączony sworzniem z tłokiem gazowym. W tłoku tym pracuje bijak główny. Następnie bijak główny uderza w bijak pomocniczy, a ten przekazuje energię udaru na końcówkę wiertła. Mocowanie w systemie SDS+. Jak wyglądają poszczególne części? No tutaj widać. Zacznę od tłoka gazowego. Ten fabryczny, nie wiem, czy będzie dokładnie to widoczne, na wewnętrznej bieżni cylindra posiada bardzo duże znaki zużycia. Wżery, rysy i tak dalej, i tak dalej. Zastąpiony zostanie oczywiście cylindrem, który jest wymontowany z wspomnianego przeze mnie wcześniej urządzenia stanowiącego dawcę części. Oprócz tego tłoka gazowego, przepraszam bardzo, cylindra gazowego, bijak główny. Ten oryginalny tuż posiada widoczne zużycie w postaci trwałego odkształcenia plastycznego części, która uderza nam w bijak pomocniczy. Na bieżni bocznej też widoczne spore rysy i wżery. Uszkodzeniu uległa również oczywiście uszczelka tego elementu. Element, który będzie stanowił dawcę, również nosi znamiona użytkowania, przy czym to odkształcenie plastyczne jest zdecydowanie mniejsze. No i stan powierzchni bocznych zdecydowanie lepszy. Bijak pomocniczy, bijak pośredni. Tak wygląda fabryczny po mniej więcej 10 latach użytkowania.
Lewa jego część uderza w końcówkę wiertła, natomiast prawa tutaj współpracuje nam z bijakiem głównym. W ten sposób jest to ułożone i zamocowane w tulei cylindrowej. Aby bijak pomocniczy nie wypadł z tej tulei, ani nie uszkodził gniazda kształtowego w tulei, jego ruch ograniczony jest kulkami tocznymi mocowanymi tutaj w gnieździe tulei. Kulki te są zabezpieczone łożyskiem głównym tulei cylindrowej, łożyskiem tocznym i tutaj, jak widać na powierzchniach wewnętrznych, widać wgniecenia tej bieżni wywołane właśnie długotrwałym działaniem mechanizmu udarowego i naprężeń kontaktowych tych kulek. Uszkodzeniu, jak widać, uległa także sama tuleja. Zniszczeniu uległa końcówka, to jest akurat moje celowe działanie, ona była przeze mnie używana do osadzenia innych łożysk. Fabrycznie końcówka wygląda w ten sposób. Mamy tutaj takie podtoczenie, w którym osadzona jest uszczelka przeciwpyłowa. Ta uszczelka też będzie wymieniona. Sama tuleja cylindrowa z dawcy części. Ślady delikatnego użytkowania, ale stan techniczny zdecydowanie lepszy. Porównajmy sobie może teraz bijaki pomocnicze. Tak wygląda ten z dawcy części. Natomiast tak wygląda ten z oryginalnego urządzenia. Widoczne zdecydowane zużycie tutaj łącznie z jakimiś wyszczerbieniami materiału, które spowodowały zniszczenie uszczelek i bieżni wewnętrznej tulei cylindrowej. Łożysko wahliwe, o tym wspomniałem. Ono jest osadzone oczywiście na wałku. Tutaj w ten sposób suwliwie i następuje zasprzęglenie tych dwóch elementów. Jeśli wałek jest zasprzęglony i wykonuje ruch obrotowy, to sprzężenie kinematyczne pomiędzy bieżnią tego łożyska wywołuje nam właśnie ruch posuwisto-zwrotny tego trzpienia i załączenie mechanizmu udarowego. Ja może pozwolę sobie zamontować wałek, który jest dawcą części w imadle, i pokażę zużycie tego elementu.
Taki ruch tego łożyska i związany z nim hałas. I gdyby ten element zablokować, to można by sprawdzić, jaki jest luz pomiędzy elementami tocznymi tej bieżni a samą osadą tego łożyska. Natomiast łożysko wymontowane z urządzenia. Zaraz sobie sprawdzimy, jakie ma luzy, jakie jest zużycie tego elementu. Luz jak w hip-hopie, plus dodatkowo znaczne wytarcia tego trzpienia. A sam ruch obrotowy zdecydowanie bardziej hałaśliwe. Tak więc te elementy łącznie z kołami zębatymi, tutaj przytarcia powierzchni bocznej, które uszkodziły korpus. Same zęby również posiadają ślady wgnieceń. Jest to spowodowane działaniem wspomnianych przeze mnie kulek, które wydostały się z tego łożyska podporowego wałka pomocniczego, no i narobiły troszkę szkód w samym wnętrzu przekładni. No to przystępujemy do zabawy, montujemy urządzenie i sprawdzamy, jak ono będzie działać.